Kwestia zapładnianych oocytów jest w Polsce ściśle regulowana ustawą dotyczącą niepłodności z dwa tysiące piętnastego roku. Określa ona maksymalną liczbę żeńskich komórek rozrodczych, sześć, które możemy zapłodnić podczas procedury in vitro. Chyba że biorczyni ma ukończone trzydzieści pięć lat lub ma za sobą już dwie nieudane procedury in vitro, lub istnieją inne choroby współistniejące, które mogą e, istnieć razem z chorobą podstawową, jaką jest niepłodność. Zgodnie z, ze stanowiskiem Polskiego Towarzystwa Medycyny Rozrodu i Embriologii, tymi aktualnymi wskazaniami medycznymi jest ciężki czynnik męski, choroby ogólnoustrojowe, które mogą z założenia powodować e, niższą skuteczność leczenia in vitro i tutaj endometrioza trzeciego i czwartego stopnia, choroby nowotworowe, choroby ogólnoustrojowe tkanki łącznej, przy niskiej rezerwie jajnikowej, nieadekwatnej do wieku, wskazaniach do diagnostyki preimplantacyjnej. Te wszystkie czynniki mogą tutaj właśnie obniżać. Jest wystarczająco, ponieważ kiedy mamy do czynienia z pacjentką młodą, nieobciążoną, pierwszy raz podchodzącą do procedury in vitro, tutaj szansa na uzyskanie większej ilości zarodków po zapłodnieniu sześciu oocytów jest wystarczająca do przeprowadzenia transferów i uzyskania ciąży. Natomiast wszystkie te czynniki, które wcześniej wymieniłam, wpływają na spadek jakości oocytów i plemników, a co za tym idzie spadkiem jakości oraz liczby uzyskanych zarodków. Dlatego tutaj wyrównujemy troszeczkę te szanse na uzyskanie ciąży. Nie, tylko tak naprawdę te kliniki uzyskują większą liczbę zamrożonych zarodków, ponieważ jeśli pacjentka jest młoda, nieobciążona, pobierzemy od niej dwanaście komórek jajowych, uzyskamy dwanaście zarodków, pierwszy transfer się uda, to dalej zostajemy z jedenastoma zarodkami. Podczas gdy właśnie u pacjentki obciążonej z tych dwunastu zapłodnionych oocytów uzyskamy trzy, cztery zarodki, jeden pierwszy, drugi transfer się uda, no to dalej jest to taka y, liczba po prostu wystarczająca. Natomiast, tak jak mówię, w Hiszpanii możemy zostać po prostu z dwunastoma, dwudziestoma zamrożonymi zarodkami. Zawsze lekarz ginekolog pracujący w ośrodku niepłodności. Uwzględniając indywidualną sytuację y, pacjentów, wszystkie choroby współistniejące i po prostu ryzyko uzyskania y, konkretnej liczby zarodków.
Jesteście na kanale Kliniki Bocian. Znajdziecie nas w największych miastach w całej Polsce. Jeżeli interesują Was szczegóły, zajrzyjcie na naszą stronę internetową klinika bocian kropka p l.